Mm, ale też pamiętajmy, że ma głowę ze stali, mm, nie do końca.
Charakter jeszcze większy.
Charakter jeszcze, więc, jeszcze większy, ale fajnie, cieszę się, że nie było złej krwi między nami.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, zapraszam na wywiadu fotografa. Jesteśmy na gali K S W sto dwa w Radomiu, a ze mną Piotr Kuberski. Witam cię serdecznie, Piotrek.
Witam.
Piotrek, chciałbym, żebyśmy podsumowali troszeczkę taką galę, tak, tą galę, która już dobiegła końca i ewentualnie, żebyś powiedział nam, które walki ciebie najbardziej interesowały i które cię zaskoczyły.
Znaczy najbardziej z walk, która mnie zainteresowała, to zdecydowanie walka Radka Paczowskiego z racji tego, że pewnie w niedalekiej przyszłości gdzieś tam nasze ręce, rękawice się skrzyżują. Mm, bardzo taktycznie, analogicznie podchodzi do tej walki. Mm, druga z walk bardzo, a niestety na niekorzyść Daniela, zaraz tak mówię, na niekorzyść, bo jest to mój kolega, mm, gdzie został znokautowany przez a, Musa, przypomnij mi nazwisko. Z kim walczył Daniel Skibiński? Z, z Tulszajewem właśnie i, i niestety źle to wyglądało z boku, no ale też mocno znokautowany Daniel.
Dłuższy. Tak.
Życzymy mu najwięcej na zdrowia. No i też na pewno walka Tarhili z Soldejewem, Adamem Soldejewem, gdzie naprawdę to było pokaz i kwintesencja M M A, jeżeli chodzi o, o walkę właśnie w klatkach.
Powiedz mi, e, walka Radka Paczewskiego, czy ona mogła się podobać kibicom, czy niekoniecznie?
Wiesz, walki Pawła Pawlaka też nie, nie zawsze się podobają. Bardziej chodzi o taktykę, założenie taktyczne, to co ma robić. Wielokrotnie słyszałem właśnie w narożniku, że ma kopać tą łydkę, nie zostawać w miejscu. To był jego game plan. Game plan wykonany w stu dwudziestu procentach.
Mhm.
Nie ma sobie na pewno nic do zarzucenia. Dla oka pewnie nie jest to tak, nazwijmy to ekwilibrystyczne i widz nie do końca nakarmi się tym, ale odniósł kolejne zwycięstwo.
Tak.
A też pamiętajmy, że raz kiedyś poszedł na hura i myślę, że to pamięta bardzo dobrze z walką z Michałem Materlą. Miał tak naprawdę wtedy Michała na widelcu, a tutaj jeden cios i było jedna, jak to mówi Juras, jeden cios, jeden śmierć.
I było odwrotnie, tak.
I było odwrotnie, tutaj zacho-, zawa-, zawalczył zachowawczo w tej trzeciej rundzie, ale no bardzo skutecznie.
Walka dziewczyn.
Też bardzo fajna. Powiem tobie szczerze, że nie wiem, jak to Ewelina ustała, bo Ewelina, dobrze pamiętam?
E, Ada z Wiktorią.
A, przepraszam, przepraszam najmocniej. Ada, no tutaj gło-, głowa z kamienia, nisko upuszczone ręce, cały czas brnąca taki zombie modem, cały czas na wyniszczenie.
Otrzymując wiele ciosów w głowę, niewzruszona, niewstrząśnięta, szła cały czas mocno do przodu. A Wiktoria też wykonała plan taktyczny, dobry footwork, dobry head movement i dobre zakończenie walki. Taktycznie bardzo dobre. Dużo się działo, dużo brutalności, dużo łokci ze strony Wiktorii. Mi się ta walka bardzo podoba.
No ja ci powiem właśnie, że z mojego punktu widzenia, tak jak, no ja nie jestem tutaj znawcą jakimś wielkim M M A, że tak powiem, nie jestem sędzią i z mojego punktu widzenia to chyba tych więcej ciosów wchodziło od Ady, tak mi się wydaje.
Ja też nie.
Ada miała taki fajny schemat na Wiktorię przygotowany, tam był lewy prosty, prawy sierp i to wchodziło za każdym razem.
Wchodziło na pewno prawy hak, bo Ada z, z, pra, prawy hak.
Tak, hak, przepraszam, lewy prosty, prawy, prawy hak, tak.
Tak, i, i to wchodziło faktycznie, ale nie, byłem bardzo blisko klatki i, i zdecydowanie dużo więcej ciosów zadała Wiktoria. Um, dużo, nie, nie do końca było to przez widza zauważone, ale często gdzieś tam w klinczu, gdzie Wiktoria trzymała ręce tutaj na, na przeciwnicy, często właśnie biła taki łokieć, taki ślizgający się i to mi bardzo zaimponowało.
Mhm. Mhm.
Myślę, że śmiało można brać z tego, czerpać z tego wiedzę i takie coś przekładać do, na swoje walki, bo to wyglądało naprawdę bardzo dobrze i bardzo dojrzale.
Walka wieczoru.
Bardzo dobre. <laughs> Bardzo dobrze. Tutaj wiesz, pięć rund, choć myślałem, że może się to skończyć przed czasem.
Był taki moment.
Był taki moment, ale też...
Czwarta runda bodajże, gdzie już tak naprawdę Sebek dosiadł przeciwnika i, i, i rozpuścił ręce i zaczął go okładać, więc
Mhm. I też chyba Brazylijczyk miał dobry moment, chyba w pierwszej albo w drugiej rundzie, kiedy to został Sebek dość mocno naruszony. Z takie gumo, gumowe nogi, ale też od razu włączył właśnie te gumowe nogi, przez chwilę gdzieś później ustabilizował swoją pozycję.
tak też, tak.
Błędnik wrócił do, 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 do właściwego ułożenia i już później zaczął bardzo fajnie realizować swój game plan. Też podsłyszałem to po raz kolejny od narożnika. Nie stój w miejscu, bij lewą ręką, bij od wewnątrz low kickiem, tudzież calf kicka prawego. Realizował to bardzo dobrze i dowiózł tą walkę do samego końca.
Czy to był twój debiut na komentowaniu?
Nie, nie. Prawdę powiedziawszy, tych gal już mam około dziesięć, jedenaście, teraz nie pamiętam dokładnie ile.
No proszę.
Tak, wcześniej jeszcze gdy byłem zawodnikiem e, federacji, by, byłem federa-, tak, byłem w federacji F E N, um, współpracowałem, można powiedzieć, z telewizją Polsat i tam często brano mnie tudzież do, do e, gal właśnie fenowskich, gdzie, gdzie miałem przyjemność i sposobność komentowania tego z, między innymi z, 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 z panem Janiszem.
Gdy byłem... Aha, za innej federacji, dobra, dobra. Mhm.
Mm, komentowałem Cage Warriors, komentowałem U F C, komentowałem chyba Babylon, e, komentowałem raz kiedyś Epic właśnie tutaj, a Pierwszy epik, który był w Gliwicach. No i komentowy teraz po raz kolejny. Czuję się w tym, choć jakbyś zapytał mnie o ocenę tego, jak to poszło, zdaję sobie trzy plus, bo kilkukrotnie gdzieś tam się albo nie wstrzeliłem, ale też pamiętajmy, że Dominik ma ponad czterysta gal za sobą, Albert ma sto gal za sobą. Bardzo fajnie ze sobą współpracowali. Ja czasami tam się... Ale mówię, że było bardzo okej. Też Paulina Klimek powiedziała, że to było bardzo okej. Ja, ja, ja bardziej patrzę tak na siebie, wiesz, że dużo do, bardziej, bardziej do, tak do poprawy, no bo też ponad rok nie komentowałem i jednak ta rdza troszeczkę w gardle została, no nie ukrywajmy.
Tak, no. Bardziej krytycznie.
Ale cóż, no człowiek się całe życie uczy, głupi się rodzi, głupi umiera i głupi pozostanę w pewnych kwestiach, ale cieszę się, że mogę się rozwijać w kolejnej płaszczyźnie, jaką jest komentowanie.
Ale powiedz mi, co ci daje więcej frajdy? Walczenie czy komentowanie?
Nie no, walczenie zdecydowanie, ale jak na przykład byś powiedział, czy kogoś trenowanie, czy e, kogoś trenowanie, czy komentowanie, to chyba bym powiedział, że komentowanie sprawia mi dużo więcej frajdy. Um, no i wiesz, ja cały czas tam oglądając te walki, to nie wiem dlaczego, ale cały czas się trzęsłem, e, cały czas, wiesz, mi było zimno, a to pewnie skok adrenaliny, który mi towarzyszył, bo wiem, co ci zawodnicy przeżywają, pomimo że niektórzy są dla mnie totalnie obcy, ale wiem, co czują po prostu w tej chwili.
Niebawem y, twoja walka na K S W sto cztery z Romanowskim. Powiedz mi, jak wyglądają twoje przygotowania?
Mm, zaczęły się z cztery tygodnie temu, wylatując do Stanów. Znaczy już wcześniej też trenowałem, ale um, wiesz, ja jestem takim zawodnikiem, który cały czas jest, może nie w gazie, ale w treningu. Um, wróciłem właśnie teraz ze Stanów. No i co, wracam do siebie, do Polski. O, do siebie. Jesteśmy w Polsce. Nie, bo mówię, wracaliście do Polski.
To się wytnie, nie, nie wytnie to.
Nie, nie, nie wycinamy tego. Nie, bo to tak naprawdę ja wczoraj wieczorem wróciłem do, właśnie do Polski i tak naprawdę szybko, szybko tutaj przyjechałem.
<laughs> Aha, akurat jeszcze w domu, a byłeś w domu?
Byłem w domu, tyle co się, tyle, co się przespałem jedną noc i z powrotem, więc e, fajnie.
Ale aha.
Mm, no i co? No tam teraz straciłem wątek.
Na jakim etapie są przygotowania?
A, no teraz chwilę odpoczynku, ponieważ trzy i pół tygodnia byłem w tych Stanach, jakoś tak.
Mhm.
Wracam, chwilę odpoczywam, no i biorę się z powrotem w Ankosie za robotę pod okiem Michała Andryszaka, czy też Pawła Korowczyka, który gdzieś tam na pewno będą mnie przygotować do tej walki.
Mhm.
No i tak, wiesz, no dużo jeszcze pracy przede mną. To jest teraz ten najgorszy etap, kiedy to człowiek straci wagę, kiedy to tnie kalorie, kiedy to tych treningów jest coraz więcej, muszą być one coraz intensywniejsze. I tak na pewno przez okres jeszcze czterech tygodni, że będę się zarzynał, a, a ostatnie dwa tygodnie już praktycznie nie będę robił nic.
E, czy już jest jakiś plan na Tomka? Czy już gdzieś jakoś w jakiś sposób twój sztab próbował go już jakoś e, e, rozszyfrować? E, czy jest w ogóle takim zawodnikiem, którego da się gdzieś tam na jakichś schematach złapać?
Myślę, że da się złapać go na pewne schematy.
Mm, ale też pamiętajmy, że ma głowę ze stali. Mm, nie do końca.
Charakter jeszcze większy.
Charakter jeszcze, więc, jeszcze większy, ale fajnie, cieszę się, że nie było złej krwi między nami, że sobie powiedzieliśmy kilka miłych słów. Mówię, Tomek, życzę tobie zdrówka, byśmy dotrwali do tej walki i, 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 i tyle.
Mhm.
Mm, Wiesz, no jest zawodnikiem, który jest znany z krwawych walk, jak i, jak i ja, chyba z jeszcze większej nieustępliwości jak ja. No, jak nie, jak nie straci, jak nie straci głowy, to po prostu idzie cały czas do przodu.
Chyba, no, podobnie, dobra, no.
I, i, i no, na pewnych schematach można go złapać. No zobaczymy, dużo czasu, jeszcze też nie chcę zdradzać, co szykuję, no bo, bo to też nie o to tym chodzi, abym teraz zdradzał, co, co będę robić, ale będziemy się na, będziemy się na pewno bić.
Nie, no tak, nie wiadomo. E, Piotrek, nie wiem, czy byłeś wczoraj na, na ceremonii ważenia lub oglądałeś?
Nie, bo wczoraj jeszcze byłem, można powiedzieć, jedną stopą w Stanach, drugą w Polsce.
Aha, w, dobra, tak, dobra, no. E, no dobra, to ja ci tak pokrótce powiem, że tak jak ja długo oglądam K S W e, i te ceremonie ważenia, to wszystko, to chyba nie przypominam sobie, żeby było coś takiego, że przy którejś walce na ceremonii wa-, ważenia razem z zawodnikami wychodzi ochrona.
Mhm.
Czy ty coś takiego sobie przypominasz?
Mm-mm. Prawdę powiedziawszy nie, bo nie miałem nawet czasu tego jakby obserwować i co tam się działo, bo byłem w podróży.
Znaczy ja ogólnie pytam ciebie, czy gdzieś jak już tak walczysz w tym K S W, czy gdzieś na którejś z, z twoich gal, na której...
Na ważenie, żeby, że do jednego i drugiego zawodnika.
Na ważeniu. Tak, wychodzi ochrona, no.
Na polskiej scenie raczej tak nie było. Na zagranicznej tak było, ale powiedz mi, jaka to była walka. Bo jaka strike down, bo, bo nie wiem.
Walka dziewczyn.
A okej. Tam dużo złej krwi, dużo złej krwi.
Tam było <laughs> dużo złej krwi.
Dużo złej krwi, tak, dużo, dużo niepotrzebnej złej krwi. Znaczy niepotrzebnej, tego nie wiem, bo to w sumie w ich e, skórze nie jestem. E, no, ale było widać, że się po prostu bardzo nie lubią i też było to widać w tej walce.
No. Tak, no ja ci powiem...
Nawet przed walką sobie nie podały ręki, po walce sobie nie podały ręki i tyle.
No ja ci powiem, że ja byłem zszokowany tym, że e, właśnie ta ochrona się pojawiła na tej scenie, bo jeszcze nigdy w życiu nie widziałem tego na K S W.
I to jeszcze, i, i to jeszcze przy kobietach. Dajcie, dajcie spokój.
Przy kobietach. <laughs> Tam, gdzie baby, tam wiesz.
O, tam jest młyn.
<laughs> Tam jest młyn. Dobra, Piotrek, ja ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
E, mam jeszcze jakąś tam prywatę do ciebie, ale to już poza kamerą.
Dobrze.
E, życzę ci, żeby przygotowania przebiegły bez jakichś większych kontuzji, żebyś spokojnie dotrwał do tej walki. E, walkę niech wygra lepszy, myślę. I tyle.
Tak, i tak to spuentujmy.
I bez większych kontuzji.
Dokładnie.
Dziękuję wa- bardzo.
Dzięki.